Witajcie, ja jestem DJkacper i witam was w pierwszym live'ie z gry, w którą właśnie gramy, czyli w Assassin's Creed The Ezio Collection. Ja już tutaj mam bardzo wielki postęp i nie chciałam po prostu zaczynać od nowa.
Well, aren't you a funny monkey?
Ale nie pogramy od nowa.
What are you doing here?
No.
Prices so low, you won't believe your eyes. I cannot see.
Trzeba uciekać. Zabijemy sobie szybko tego.
There! On him!
75, uciekamy. Jak widzicie, moje pieniądze nie są najmniejsze.
Down, now! Hurry, I'm losing him!
Sono belle, quanto sono?
Wygraliśmy.
But I love you, noble lord!
Dobrze, lecimy. Whee! O, i tam się nie stało. Zmieńmy sobie ubrania. Duża apteczka. A kupmy sobie. Duża apteczka. Farbowanie ubrań. No, kupmy sobie.
Bene, bene. See you next time.
Póki mam pieniądze. Teraz wyglądamy inaczej.
Coins!
Wow!
Va bene! Coins! Va bene!
Trzeba było im wrzucić pieniądze, bo by się nie odczepili.
You have mistaken me for another.
Wanted, I...
Po co są te obrazy? O nie, nie. O nie, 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 nie. Tam nic nie było.
Grazie. Molto grazie.
Zapraszam.
Look at him.
I need this delivered right away. If you're quick, I'll make it worth your while.
Bez misji. Nie wiedziałem, co to jest, a więc po prostu to wziąłem. Przesuńcie się.
I'm assuming that was an accident.
Ja widzę, że to są te listy. Przykro mi.
You should not be up here so long.
Bardzo proszę.
Grazie.
No. O kurde, będziemy musieli teraz iść do... Przecież nie, przecież mam...
Ruski.
Down or I shoot! Eccolo! Down!
O co chodzi? O co chodzi? Że ja kogoś zabiłem? Nie. Nie ma dowodów. Znaczy są, ale nie ma. Dobrze. Jedziemy teraz. Pójdźmy do misję. Jutro trzeba iść do piekła. Pozdro dla kumatych. Oczywiście do szkoły. Zwanego piekła.
Why? Never mind. I don't want to know.
Why?
Ezio! About time you got here. We found Bernardo Baroncelli.
Ottima notizia. Tell me where he is and I'll see that he's dealt with.
That's the trouble. Lorenzo actually had him arrested days ago, after being returned to us from Constantinople. But he escaped. We believe him to be somewhere inside San Gimignano.
Va bene. I'll see if I can't pin him down.
How do you expect to succeed where the rest of us have failed?
I have my ways.
Co mamy zrobić? Znajdź i zabij Bernardo przyjaciela. Dobrze. Tylko mi się go szukać nie chce tego. Dobrze, zabiję go. Zabić to mogę, ale znaleźć mi się nie chce. Jak znajdę, to zabiję. No poczekajcie. A może tylko tutaj, ja tutaj muszę jeszcze załatwić kilka spraw. Na pewno nie grać w Clash Royale. To sobie poczekaj, gro. Oby teraz to wygrać. Puszczę zaraz mini pekę. Znaczy pekę, ja już mam pekę. Niech oni się biją, a ja... I'm afraid not. A ja, co? A nikogo nie ma. Samo kto wygra. O, bo jest pod swoją wieżą. Właśnie połowy paska nie zdjąłem, a on już wygrał. Polecam Clash Royale. To nie jest Clash Royale. Halo, kto mówi Clash Royale? Coś z głową nie tak. Gincie. Nie ma sensu.
Dobrze, wskoczyłem na dół może. Nie, wiecie co? Nie. Nie, ja dzisiaj nie robię live.
Just need to take things one day at a time. He'll get bored, lost, confused, distracted, killed. It'll be okay. And if he does come, if it happens, I keep moving. Never in one place for long. Only how to sleep, when to sleep, where to sleep. The guard tower, perhaps. They think me mad. They don't know. I'll pay them, yes. Then what will it matter? All they care about is coin. All anyone cares about is coin. Good for the Brotherhood, good for me. Safer this way, yes. Yes, I'll ask, and then I will be protected.
Revenge.
I knew you would come.
Where is Jacopo?
So you can do to him what you've done to me?
There is still time.